Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiejszy film będzie dosyć wyjątkowy, dlatego że marka Rimmel zaprosiła mnie do udziału w pewnej akcji. Moim zadaniem było przedstawić Wam cztery kroki do osiągnięcia fantastycznego, wyglądającego naturalnie makijażu twarzy. I mam to osiągnąć za pomocą czterech kosmetyków z linii Lasting Finish. I mówimy tutaj o bazie, podkładzie, korektorze i pudrze. Cała ta linia ma nam pomóc w osiągnięciu właśnie naturalnie wyglądającego makijażu, ale jednocześnie przykryć wszystkie nasze niedoskonałości i to, co nam się nie podoba. Skupiamy się, tak jak mówiłam, na makijażu twarzy. Ja przygotowałam dla Was właśnie taki, no nie powiem, że tutorial, bo w moim przypadku tutorial to jest bardzo duże słowo, ale powiedzmy, że taki klip, podczas którego się maluję i zobaczycie, jak powstało to, co na chwilę obecną mam na twarzy. A po obejrzeniu tego klipu jeszcze do Was wrócę z jedną małą informacją, a mianowicie z informacją o konkursie. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam.
Zaczynamy od nałożenia bazy. Tutaj mamy Lasting Finish Primer, która będzie świetną podstawą do rozprowadzenia potem makijażu, dzięki czemu podkład będzie nam się dłużej trzymał. Jeżeli chodzi o makijaż oczu, zdecydowałam się na dwa cienie z Rimmela z linii Magnifeyes w takich dosyć neutralnych brązach, aczkolwiek są dosyć ciemne, więc dzięki temu ten makijaż wyszedł mi naprawdę taki porządny, a przy tym mocno imprezowy, jak na four party makeup przystało.
Ooh, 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 ooh.
Jeżeli chodzi o liner, zdecydowałam się na ten w kałamarzu z serii Glam Eyes z takim bardzo cieniutkim pędzelkiem. Mamy swoje lepsze i gorsze momenty, ale wydaje mi się, że tym razem nawet jak na mnie nie poszło mi najgorzej z tymi kreskami.
That it's time. When the sun goes out of sight, then we'll know.
Jeżeli chodzi o maskarę, użyłam mojego ulubieńca sprzed nie wiem już ilu lat, czyli Extra Super Lash w wersji standardowej z prostą, niepodkręcaną szczoteczką. Przypomniało mi się, jak bardzo, bardzo lubię ten tusz.
Till next summer.
I przechodzimy do naszego drugiego kroku i tutaj jest podkład Lasting Finish dwadzieścia pięć Nude. Ja mam go w najjaśniejszym odcieniu. Zaczynam nakładanie go od centralnej części twarzy i rozprowadzam na boki. Na końcu też zajmuję się czołem. Tak po prostu sobie przyjęłam, bo taka wersja jest dla mnie najwygodniejsza i najlepiej się sprawdza.
Ooh, ooh.
Kolejny trzeci krok to jest korektor. Korektor tym razem jak na Rimmela, przynajmniej wydaje mi się nietypowy, bo w tej kremowej konsystencji w słoiczku, ale powiem Wam szczerze, że niesamowicie zaskoczyła mnie jego konsystencja, świetnie się rozprowadza, a przy tym jest naprawdę bardzo fajnie kryjący. Jak widzicie, całkiem nieźle poradził sobie z tymi moimi worami pod oczami, które są moją zmorą od zawsze. Tutaj mam jeszcze jeden kremowy produkt, czyli róż Stay Blushed, który właśnie jako że ma taką konsystencję, muszę nałożyć przed nałożeniem pudru. Nie jestem mistrzynią w nakładaniu tego typu produktów. No i na koniec puder Lasting Finish, e, który mam też w jasnym odcieniu. Em, nakładam takim dużym pędzlem, oczywiście skupiając się głównie na centralnej części twarzy, bo tam zawsze jest największy problem i tak go sobie delikatnie wklepuję, aby utrwalić cały makijaż. Na koniec jeszcze takie ostatnie do szlifowania, czyli troszeczkę czarnej kredki. Tutaj mam taką automatyczną na dolną linię rzęs.
Heading down to the sea.
Do tego brwi, które już nie wiem od jak dawna robię właśnie brązowym linerem w żelu z Rimmela. Najlepiej mi się ostatnio sprawdza i jest najwygodniejszy, pomimo że ma może ciut za ciepły odcień.
And we said that this would be ours.
I na usta Apocalips w odcieniu Nova, czyli farbka z Rimmela, której, e, dosyć dawno nie używałam, a którą kiedyś bardzo, bardzo lubiłam i teraz chętnie do niej wracam.
Summer, the end.
No i to są moje cztery kroki do fantastycznej cery z Rimmelem. Dajcie znać, jak się Wam podoba.
Ooh, ooh, ooh. Ooh, ooh,
No i teraz zgodnie z obietnicą zwracam do Was z informacją o konkursie. Na dole pod filmikiem w opisie będziecie mieli linki do aplikacji, do fanpage'a e, marki Rimmel, na którym odbywa się właśnie konkurs four Party Makeup. W konkursie możecie wygrać box, a tak naprawdę takich boxów jest do wygrania aż tysiąc, z tego co pamiętam, i w każdym boksie znajduje się właśnie podkład, którego używałam dzisiaj, dokładnie ten Lasting Finish dwadzieścia cztery godziny Nude. Um, I do tego jeszcze dwadzieścia próbek dla Waszych koleżanek. Ogólnie konkurs będzie miał dwa etapy, um, ale to po wszystkie szczegóły, tak jak powiedziałam, zapraszam Was e, na dole. No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Dajcie znać, jak się Wam podobało. Oczywiście łapki w górę zawsze mile widziane. Jak zawsze zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
ooh, ooh. Ooh, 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 ooh. Ooh.